Artur Szpilka, gościem Boxing News. Witaj, Artur.
Witam, witam serdecznie wszystkich.
No Artur, już wiemy, że będzie twoja walka z Tomkiem Adamkiem. E, pierwsze wrażenie, pierwsze odczucie, Tomek Adamek naprzeciw ciebie, największe wyzwanie w karierze?
Nie no, jasne, że tak. Jasne, że największe wyzwanie i, i tak naprawdę ciężka walka.
No właśnie, mówisz ciężka walka, wielki szacunek do rywala. No powiem szczerze, wielu to pewnie może zaskoczyć, bo Artur Szpilka znany jest z tego, że ani w słowach, ani w czynach, nawet na niektórych konferencjach, wspomnimy tu, Zimnocha nie przebiera, no a tutaj wielki szacunek do Tomka Adamka.
Nie porównujmy, za przeproszeniem, nie będę już <laughs> gadał, ale to, to w ogóle kto to jest Zimnoch, tak? Nie porównujmy tego w ogóle tej dziewczynki do Tomka, tak? Do, on już swoje pokazał na komendzie, a Tomek jest światowej klasy zawodnikiem, który dla Polski przynosił dumę i jak mogę nie mieć do kogoś takiego szacunku?
No właśnie, mówisz, że masz do niego szacunek, no ale ten szacunek chyba w ringu momentalnie ustąpi. Jaki masz sposób na Tomka Adamka, jaki plan na ten pojedynek, bo Adamek wprawdzie, no podobnie jak ty, w ostatniej walce miał ogromne problemy, przegrał, no ale jednak to jest Tomasz Adamek, patrzymy czterdzieści dziewięć zwycięstw na koncie, tak? Tych porażek też niewiele, a jeżeli już to z, tak, trzy porażki, a jeżeli już to ze znakomitymi zawodnikami, prawda?
Przegrał z Witalijem Kliczko, przegrał z Wiesławem Głaskowem i przegrał z Chadem Dawsonem, tak? Więc naprawdę świetni zawodnicy, tak? No co, no będzie ciężko, ale tak jak powiedziałem, będzie, będzie zabawa, będzie się działo, no co, naprawdę, no jaki mam, to już zostawię dla siebie, co tam trenujemy, bo wiadomo, nie będę <laughs> mówił, co będę na niego przygotowywał, na pewno to mówię, mamy ciężki orzech do zgryzienia, ale jestem tego pewny, trener też jest pewny. Teraz przy, po prostu przygotowujemy się pod Tomka, ciężko zatrenuję, naprawdę bardzo ciężko, wypluwam ósme w poty na treningu, bo wiem, że tylko tym, tym ciężkim treningiem mogę coś zdziałać z Tomkiem i, i, i swoją uporczywością, a tego nie straciłem i nie stracę nigdy, zawsze będę zawziętym zawodnikiem, a, a po prostu warunki fizyczne nie są takie dysproporcjonalne, że tam, nie wiem, on większy, mniejszy, tylko jestem chyba nawet większy od niego, troszkę silniejszy i na pewno porównywalnie szybkościowo, więc wydaje mi się, że będzie ładunek emocjonalny bardzo taki zbliżony. Dla wielu nie jestem faworytem i bardzo mnie to cieszy, bo wygrywając walkę zamykam usta co niektórym i pokazuję, że Szpilka nie tylko gada, ale też boksuje.
No właśnie, mówisz, że Szpilka nie tylko gada, także boksuje. E, najcięższy do tej pory egzamin miałeś w ostatniej walce i psychicznie jakoś nie, nie będziesz miał problemów ze względu na to, że wychodziłeś najpierw do bardzo mocnego zawodnika, teraz do jeszcze mocniejszego zawodnika?
Nie uważam Tomka mocniejszego od Jenningsa, tak? Uważam go tak na przykład Na przykład, no powiem tak, teraz Jennings boksuje z Perezem. Ciężko mi ocenić w ogóle tą walkę. Jest wielka niewiadoma, życzę mu powodzenia oczywiście, ale wydaje mi się, że faworytem jest Perez, aczkolwiek jak będzie nieprzygotowany Jennings, to wygra. Jeżeli będzie przygotowany, to przejedzie po Jenningsie, to jest moje zdanie. Ale nie uważam, żeby Jennings był gorszy od Adamka, tak? Mówię, styl stylowi nierówny. Wychodzi dzisiaj na przykład pan Kowalski do Władimira Kliczki i go, na przykład, ja podaję przykład, tak, i, i wygrywa, a pan Kowalski z każdym przeciętnym zawodnikiem dostaje w łeb, bo tak jest, to jest boks, sami wiecie, więc nie ma co tu porównywać tych stylów, aczkolwiek uważam, że Jennings jest bardzo szczelny w obronie, długie ma zasięg ramion i z Adamkowi też by nie ustępował, ale to jest tylko moje i wyłącznie skromne zdanie.
Sposób na Tomasza Adamka na razie nie chcesz ujawniać, ale te treningi na pewno będą intensywne. Będzie to najcięższy obóz w twojej karierze. Jak ty na to się zapatrujesz? Czy Fiodor Łapin rozpisał już mniej więcej te przygotowania? Może jakiś wyjazd poza Warszawę się szykuje?
Tak, tak, już wyjeżdżamy na obóz w góry, na pewno będzie to bardzo ciężkie. Ja już jest ciężki kamp, ja już chodzę i, i naprawdę ciężko żyję, trener się tylko uśmiecha, no mówi, no masz, masz co chciałeś i, i to jest, to jest, mówię, dla mnie Fiodor jest autorytetem, ciężko trenujemy, żyjemy, kiedy przegrywamy, przegrywamy razem, kiedy wygrywamy, wygrywamy razem, dlatego bardzo podchodzimy do tego ambicjonalnie, ja bardzo podchodzę i żyję tą walką i chcę mu pokazać, że wygram z Adamkiem i on myślę, że też w to wierzy, bo gdyby do końca w to nie wierzył, to nie byłoby katy, on powiedziałby, znam tego człowieka, nie wychodzę z tobą do ringu, szukaj sobie trenera, bo taki jest, bo, bo żyjemy bardzo, ja go tak traktuję, bardzo nie tylko jako trenera, tylko jako człowieka, który daje mi jakieś dobre rady na przyszłość, na w życiu. Na przykład jak wyszła ta afera z tym Zimnochem, to, to gdyby nie on, to pewnie stałoby się dużo więcej, bo na drugi dzień bym już był w Białymstoku i już bym to załatwił po swojemu i tak było, i tak było. Można powiedzieć, że mnie wyrwał z samochodu, jak tam jechałem i był, dał mi ostateczną szansę, albo chcesz być chuliganem, czy idiotą, jak on to nazwał, bo ten, albo chcesz osiągnąć sukces w sporcie. No i tak było.
No właśnie, mówisz o Fiodorze Łapinie. Mieliśmy okazję nie tyle oglądać, co wysłuchać zdania między innymi na temat tego trenera, to mówione przez Tomka Adamka, bodajże przed tygodniem było w Panczerze. No i on tak jakby w, w elicie tych trenerów wymienił właściwie tylko, z, nazwijmy to, nie tyle polskich, bo Fiodor nie jest polskim trenerem, ale tych tutaj trenujących na polskim podwórku trenerów wymienił tylko Andrzeja Gmitruka. Ciebie to jakoś osobiście dotyka? Ty uważasz, że zdanie Tomka na temat tego, że no Fiodor gdzieś tam nie jest tym pierwszoligowym albo na najwyższym szczycie trenerem, podzielasz to zdanie, czy masz zupełnie inne? No bo tak jak mówisz, wiadomo, że masz inne, ale jakbyś to porównał, według ciebie on jest lepszy choćby od Andrzeja Gmitruka, Rogera Broadwooda, bo teraz on będzie przygotował Adamka.
Ja nie chcę w ogóle porównywać, robić statystyk, kto jest lepszy. Nie spracowałem ani z trenerem Dimitrukiem, ani z Rogerem. Ja uważam, że dla mnie Fiodor jest bardzo dobrym trenerem, najlepszym. Przede wszystkim jest świetnym psychologiem, którego ja potrzebuję. Nie psychologa, który mnie uspokoi, ten tylko który mnie trzyma nade mną, bo ja jestem Tak jak powiedziałem, bardzo impulsywną osobą, wystarczy brzdęk i ja już podpuścić i jest ten. A to jest człowiek, który, który nie musi nic mówić, popatrzy na mnie tylko i ja wiem, co źle zrobiłem albo co dobrze i w ringu widzi wszystko. No jest po prostu dla mnie idealny trener i chciałbym właśnie dodatkowo utrzeć Tomkowi nosa za to wszystko, że akurat do Tomka nie mam żalu, bo pięknie wychodzi, mieszka w Ameryce, wychodzi we fladze Polski, wszyscy się cieszą, duma i to jest piękne. To jest bardzo piękne i tylko tak jest zakochany w tej Ameryce. Nie mówię, że nie, no ale niech, to już jest jego sprawa. Ja chcę mu pokazać, że tu w Polsce też mamy świetnego szkoleniowca, którym jest Fiodor Łapień i który naprawdę pokonamy Tomka.
No właśnie, Tomek cały czas podkreśla to, że największy boks, najlepszy boks jest w Stanach Zjednoczonych. To będzie taka trochę konfrontacja, można powiedzieć, takiego polsko-amerykańskiego stylu ze stylem e, rodzimym naszym. Jak ty uważasz, jak to się skończy?
Tomek ma rację. Ja też uważam, że w Ameryce jest świetny, bo mają świetnych pięściarzy. Przede wszystkim zaplecze bokserskie jest dużo większe niż u nas, ale ja mówię, że na nasze możliwości, na te pieniądze, co tu są, na to wszystko, co mamy, jest naprawdę przyzwoicie i wydaje mi się, że trener Fiodor, pojeżdżąc do Stanu, mając, tak jak tutaj, ma na przykład asortyment w, w, w ilości pięciu, sześciu zawodników, to co wybierze, tak? Wiadomo, że musi robić coś tam, a tam jadąc ma całkiem inne możliwości, więc też nie, nie, nie porównujmy tych dwóch rzeczy. Na pewno, na pewno byłem tam z trenerem kilka razy i widzieliśmy, to, to było piękne, że przychodzimy na salę, a tam dwudziestu zawodników w tej samej wadze ze sobą sparują i to nie jest tak jak u nas, że przychodzi sparring, wszyscy się nastawiają, co to, tylko oni się tym bawią, to jest po prostu tak jak ty rano wstajesz, robisz klocka, tak samo oni robią, no to tak, taka prawda, no tak samo oni robią, to jest dla nich klocek. Tylko że robią to, robią to po prostu zawodowo i robią to codziennie i oni tym się cieszą, bawią. A u nas nie ma takiej możliwości, bo u nas sparring to jest, o kurczę, sparring, trzeba się pokazać siebie wszystko, a tam oni się uczą i tam nie trwa to y, minutę, dziesięć, tylko tam trwa pół godziny, godzinę, cały czas sparują na zmianę, wymieniają się. Naprawdę to było fenomenalne. Gdybyśmy mieli takie warunki, takich sparring partnerów, tutaj każdy chce zarobić. To są inne realia w ogóle. Na pewno Tomek ma dużo racji, ale nie uważałbym, że tam jest wszystko naj, naj, naj. O.
Dobrze, a powiedz, jak, jak zareagowałeś, jak przyjąłeś te słowa Tomka a propos antydopingu, bo on powiedział, że paraolimpijskie możecie sobie zrobić testy, jakby, bo wyście wyszli z tym, z tą inicjatywą pośrednio oczywiście, bo też Polsat, żeby te testy gdzieś tam olimpijskie, czyli wyrywkowe stosować. Jak ty do tego podchodzisz, że, że on jakby stawia to jako, no nie wiem jak to powiedzieć, że no boisz się konfrontacji z nim, no to wymyślasz takie między innymi wymówki.
To też jest dla mnie śmieszne, bo jak się mogę bać, skoro chcę te testy i po prostu to nie jest ten, no skoro nie ma nic do ukrycia, to możemy to zrobić wyrywkowo, po prostu przyjeżdża tam, panie Tomku, gdzie pan jest? Tu, pachciach i zbierzemy i wtedy nie ma nic do ukrycia. Aczkolwiek tak jak powiedziałem już przedtem, mówiłem to w jednym, drugim, trzecim wywiadzie, że już się zgodziłem, już do, do, domyślam się, że się Tomek na to nie zgodził, już wiedziałem, nigdy się na Głazkowa też się na to nie zgodził, tylko po walce, więc nastawiam się Że nie ma testów olimpijskich, albo że będą testy po walce zwykłe, także, ale z góry już mniej więcej rozmawiałem, że na to, to oni się nie zgodzi, więc, więc ustaliliśmy, że pewnie raczej nie będzie. Nie ustaliliśmy, że raczej nie będzie tych testów.
A powiedz, kasowo dużo straciłeś na tym ustępstwie, powiedzmy, które już wspomniałeś zresztą biletowym, kwotowo dużo straciłeś na tym, że, no bo to jest jakieś ry- ryzyko, ja rozumiem, że e, już zdementowałeś tę plotkę, że dostałeś bilety na rozdanie, tak? Tylko podejrzewam, że jakąś część ze sprzedaży pewnie dostaniesz kwotowo, tak?
To nie jest tak, że straciłem czy nie straciłem. To się okaże, dla mnie najważniejsza jest wygrana w tej walce. Jak wygram, to ile bym nie stracił, to i tak bym zyskał. A jeżeli, nie daj Boże, przegram, to wtedy mógłbym rozgraniczać, czy straciłem, czy nie straciłem. Na pewno nie biorę takiej sytuacji pod uwagę. Teraz się skupiam na wygranej i na taki krok w tył w stronę moich promotorów, że nie chodzi tylko o kasę. Ja nawet powiem szczerze, że chciałem się dogadać, że wygrany zgarnia wszystko. To nie jest tak, że ja chciałem pieniądze, musi być tyle i tyle, tylko mówię, panie Piotrze, bo mam z nim najlepszy kontakt. Jeżeli wygram, dajecie mi liczbę X, a jeżeli przegram, to, nie, to tam no nic przysłowiowe, tam parę groszy, tak? Oni to przekalkulują, nie, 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 tak to nie. No i to też nie jest tak, że ja chcę tylko na kasę skoczyć. Wiadomo, że pieniądze są bardzo ważne w takiej walce, gdzie można coś ugrać. To nie jest walka o pietruszkę. E, może jest o pietruszkę w znaczeniu tam jakiejś pasa czy coś, ale jest to walka polsko-polska, która będzie budziła bardzo dużo emocji. Sami wiecie, jakie te walki, na przykład e, Maciek Miszkin, Głażewski, jak to ten e, Gołota Saleta, Gołota Adamek, sami dobrze wiecie, no to są za, bardzo rekordowe oglądalności ludzi i, i, i dochody. Zwykły, przeciętny Kowalski, jak sobie policzy, że pay-per-view kosztowało czterdzieści złotych, przy Salecie z Gołotą zostało sprzedane sto tysięcy ponad, to wychodzi suma pięć milionów, więc każdy chciałby z tego coś łyknąć, tak? Proste.
No właśnie, na jaką sprzedaż pay-per-view liczysz, Artur, tutaj przy waszej walce?
Ja nie liczę, ja z tego nie dostaję nic. Liczę, że kibice zobaczą jak najlepszy boks i że się im to spodoba, że nie będą później mówili, że wydali e, jakieś pieniądze na to. Ja liczę, że będzie pełna hala, jestem nawet o tym przekonany. No już dostaję maili niesamowicie <laughs> dużo, tylko to, o bilety, co, co mi się rzadko zdarza, zawsze dostaję, ale nie z całej Polski. Piszą ludzie, Artur, to tu ja ci odkupię, tylko mi zarezerwuj to tamto. Mam masę wiadomości na te bilety. Ludzie się tylko połapali, zaczepiają mnie babcie, także pozdrawiam babcie, których nie znam i panie Arturze, to prawda, że pan będzie boksował z Adamkiem? <laughs> Ja mówię, no tak. Ojejku, to ja pojadę z Marianem moim, coś tam, naprawdę i takie rzeczy, no ja w szoku jestem, nie? Także ludzie, którzy w ogóle na boks nie jeżdżą, chcą przyjechać na tą walkę, także Na pewno będzie to mega wydarzenie.
Ostatnie dwa pytania. Powiedz, jak to jest, że Artur Szpilka, no nie mówię, że bez problemów, bo Andrzej Wasilewski, zresztą Piotr Werner tutaj stojący obok nas, też podkreślali, że jesteś dość trudny w negocjacjach, ale ty jakoś na ogół dogadujesz się co, co do kwot, co do rywali, a twoi koledzy no, mają z tym jakieś ostatnio duże problemy. No, nie wiem, Pawła Kołodzieja choćby, choćby wspomnieć, jakieś piosenki nawet umieszczaliście na internecie w stosunku do, do promotora. Czemu to ma służyć? Dla, dlaczego to tak wygląda?
To nie jest tak, ja nie będę się wypowiadał za moich kolegów, ponieważ i Paweł, i reszta wszystkich moich kumpli zawsze będę stał po ich stronie, ponieważ to są moi przyjaciele. Promotorzy, pan Piotr jest bardzo, bardzo go lubię prywatnie i wolę z nim rozmawiać, aczkolwiek nigdy nie stanę i pan Piotr dobrze o tym wie, pomiędzy Pawłem a panem Piotrem. Zawsze dla mnie będzie Paweł tą stroną, która po prostu, bo jest zawodnikiem, walczy o swoje i oni walczą o swoje i to tu nigdy nie dowiecie się prawdy tak naprawdę. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, jest to sytuacja bardzo taka trudna, kiedy się wchodzi i chce człowiek ugrać jak najwięcej dla siebie. Wydaje mi się, że Paweł teraz, z tego co tak słyszałem, ma boksować z tym Lebiediewem i zobaczymy, co tam wyjdzie. No.
To ostatnie pytanie, tak jak już powiedziałem. Powiedziałeś, że hala będzie pełna w Krakowie. Wiemy, że no jakby to są twoje regiony. Myślisz, że cała hala będzie za tobą, będzie krzyczała Szpilka, Szpilka i jakby Tomek zagra tym razem tą rolę, nazwijmy to bad guy'a, która jest zawsze gdzieś dzielona m, przez kibiców, czy, czy znów Artur Szpilka to będzie ten taki, no powiedzmy, zły akcent, jeśli chodzi o promocję tej gali?
Nie, wydaje mi się, że będą podzielone. To nie jest tak. Będzie tam oczywiście dużo moich przyjaciół, wszystkiego, ale na pewno będą też za Adamkiem, przecież Adamek to jest świetny zawodnik, prawda, i który lubiany jest przez Polaków. To nie, miał tam swoje, można powiedzieć, epizody z polityką, co się nie podobało Polakom i mi też się <laughs> osobiście nie podobało, tak, ale, ale dalej przecież jest to wspaniały sportowiec i na pewno będzie miał dużo kibiców. Nawet zdziwiłbym się, gdyby byli za mną, tylko nawet cieszyłbym się, jakby było właśnie podzielone, jakby było nawet więcej za Adamkiem, no to by było coś fajnego, prawda? Wychodzi człowiek do, do swojego miasta, yy, może miasta to za dużo powiedziane, bo to jednak Wieliczka, tak? Ale gdzieś tam te rejony, gdzie się wychowywałem za młodego i boksujemy z najlepszym obecnie pięściarzem w Polsce yy, w tej kategorii i który wygra, zgarnia wszystko, dlatego no, chyba nie można sobie lepszej sytuacji wymarzyć.
Jakie przewidywania na ten pojedynek?
No oczywiście wygrana, nie wiem, na pewno nie nastawiam się na żadne nokauty lewe sierpowe, tylko wiem, że będzie go trzeba wyboksować, to nie jest zawodnik, który gdzieś tam padnie od razu czy coś, ale wszystko jest do zrobienia.
Dzięki, Artur, i powodzenia.
Pozdrawiam, dzięki.